Rainforests, wherein Cambodia's highest peak, Mount Aoral, rests at 5,948 feet.
Dzień dobry, dzień dobry. CamboLife melduje się 6:15. Plany się zmieniły, a to dlatego, że zmieniła się pogoda. Może się pogoda nie załamała, ale temperatura mocno spadła. Padało wschodu słońca i tak byśmy nie zobaczyli, jak to przewodnik nam powiedział. No, a kolejna sprawa to jest no, ślisko na pewno i tak będzie się ciężko dalej szło, tak samo jak wracało. Zobaczymy, jak to dalej się rozwinie, bo na razie nie pada. No, ale jak możecie zobaczyć, tu akurat jesteśmy na tej platformie. No to ta woda stoi. A tam robią kawkę, robią śniadanie. No mówię, no przyszedł przed czwartą i decyzja taka zapadła, że nie idziemy. Też, no mówię, błoto, ślisko, jeszcze dodatkowo ciemno, także sobie darowaliśmy tam w namiocie jest ten pan, o którym mówiłem, który tutaj chodzi całą trasę i zbiera śmieci. Mega szacun. Nie wiem, jakie są jego... Nie wiem, no, czy ktoś mu płaci, czy... Jestem przed kawą. <laughs> Nie mogę się wypowiedzieć. W każdym razie mega szacun i niech tak robi dalej. Jak widzicie, no jest dosyć widoczność bardzo słaba. <clears throat> No ale dzisiaj podejmujemy się dalszej trasy. Trzeba jeszcze wrócić. Muszę wam powiedzieć, że wbrew pozorom pojadłem wczoraj. Trochę się obawiałem, jeśli chodzi o wykonanie przez Khmerów jedzenia. Chodzi oczywiście o czystość. Wiecie, też trzeba takie mięso z krowy no dobrze przygotować, dobrze wysmażyć, żeby tam nic nie było. No ale ewentualnie trzeba będzie później co jakiś czas zresztą no zażywamy, bo to jest i Michał i nie tylko, no powinno się na te różne jakieś żyjątka te tabletki zażywać, żeby się nam organizm też nie załamał, jak ta pogoda dzisiaj w nocy. W każdym razie tak wygląda nasze obozowisko. Khmerzy zapewne tam spali w hamakach, bo nie wiem, gdzie oni tam nocowali.
No, jest dobrze. Idziemy kawkę pić, śniadanko jeść i lecimy dalej. 2 godziny do szczytu ponoć. Ten deszcz też padał, ale nie był to, wiecie, nie była to burza. Te namioty, wiecie jak to namioty. Namioty funkcjonują wtedy, kiedy są napięte. Myślę, że dało się to tutaj zrobić, ale na tą chwilę to namioty tylko służyły i wyłącznie do tego, żeby owady nie latały do środka. Jest tutaj bardzo dużo os i pszczół. I wczoraj też bardzo ciężko było. Sylwia coś tam. Co się dzieje? No. <laughs> Sylwia zrobiła kawę i kawa zniknęła. Takie życie. W każdym razie, no mówię, ciekło po ścianach. Trochę rzeczy mam wilgotnych. <clears throat> Jedyne dobre co, że tutaj pan ten tragarz, on zostaje. Także wszystkie rzeczy jakieś takie będzie można zostawić, żeby to wszystko podeschło. No. Ja też się ubrałem i dwie koszulki, i tutaj ta kurtka przeciw taka deszczowa. A jesteśmy oczywiście w Kambodży. Phnom Aoral, najwyższy szczyt w Kambodży, który zamierzamy dzisiaj zdobyć. Zaraz przy stole tutaj biwakowym pokażę wam zielona herbata do szejków. Będziemy taką pić. O, proszę bardzo, takie coś. Kawkę jakąś też tutaj pijemy. <clears throat> To są jeszcze właśnie te rzeczy, co tutaj pan przywiózł. Ale zobacz, jaką ma kurtkę, widzisz? Pikowaną. Czyli oni wiedzą, że tu jest zimno.
Zawsze jest.
Trucie? Der, trucie?
អូ អត់អី
Ad? A tu mamy pana, co właśnie sprząta.
អីទេ
Myślałem, że on śpi, a on, o, proszę bardzo. Ni, sak, sako?
ខ្សាច់គោ សាច់ជ្រូក
Ni? Saciuruk, okej. Świnia, krowa, krowina. <laughs> A to przewodnik. O, i tu pokażemy reklama. Advertisement jest. O, Kampuchea. Jak będziecie chcieli, na tej stronie www możecie odszukać tych ludzi. 1249 metr, a nasz przewodnik dokarmia ptaki, jak tutaj stwierdził. My już idziemy dalej po śniadanku. Rozmawiałem, wiecie, z tym Khmerem. To jest bardzo Ciekawe, ale bardzo ciekawy człowiek. Ogólnie muszę wam powiedzieć odnośnie właśnie tutaj tych ludzi, których poznałem. Są to specyficzni ludzie, muszę wam powiedzieć, i gdzieś tam jesteśmy, że tak powiem, kompatybilni. W każdym razie tutaj ostatnio walczyliśmy z niedoborami kokosów. Oczywiście kokosów takich, które ja potrzebuję do produkcji oleju. Są to kokosy specjalne, dojrzałe, które trzeba na drzewach przytrzymać troszkę dłużej, a może nawet lepiej, żeby spadły. One mają największą zawartość tłuszczu, a później my to zamieniamy oczywiście w olej. Ale tutaj właśnie przewodnik zobowiązał się, że on takie kokosy będzie dla mnie zdobywał, że ma, nie wiem, może zna ludzi, wiecie, no jest przewodnikiem, także tych ludzi pewnie poznaje całą masę. A żeby na takie wzgórza się wspinać i tak dalej, to też trzeba mieć, wiecie, jakąś pasję. W każdym razie, <clears throat> wczoraj jeszcze nie mówiłem wam, ale jak wyszedłem stamtąd z wody, miałem jedną pijawkę przyklejoną, ale to i tak dużo lepiej niż w Ratanakiri. Odnośnie tego człowieka, <clears throat> który sprząta, wchodzi tutaj, to nie robi tego bez przyczyny. Jak się okazało, widzicie, on cały czas chodzi, jak zrozumiałem, do Kampotu. W Kampocie ma jakiś tam dom, ogród, w Phnom Penh też coś ma. Ogólnie jest na emeryturze i też jego planem, dlaczego tak chodzi, jest po prostu Mount Everest. <clears throat> I to wspinaczka. Także bardzo, bardzo ciekawe zainteresowania. Przygotowuję się do tego chyba bodajże na wrzesień. Cały czas jest w ruchu, co weekend wchodzi tutaj na tą górę, zbierając śmieci. <clears throat> Super inicjatywa przy okazji, no mówię, przygotowania, jeśli chodzi o niego, przygotowania do najwyższego szczytu na świecie. Pogadałem trochę z nim, zarówno ja i Sylwia, i powiem wam, że powiedział, że może pomóc mi w eksportowaniu moich produktów do Chin i do USA, czyli do Stanów Zjednoczonych, co bardzo powiedziałem mu, że jestem zainteresowany. On będzie tutaj później wchodził, ale na pewno się jeszcze z nim zobaczymy, jeszcze się spotkamy.
O, także wymienię się z nimi telefonów, bo zaprosiłem go też, żeby odwiedził naszą skromną fabrykę. I zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. No, a ja troszkę dycham. Jak widzicie, jestem teraz w długich spodniach. A bo wam pokazałem, no jestem dosyć ciepło ubrany. O, suszę jeszcze spodenki. Wilgotność bardzo duża. Sylwia gdzieś tam dzisiaj pełna energii. Wystrzeliła jak strzała. My tu z przewodnikiem z tyłu idziemy. O, tam jest przewodnik. No i co? Słońce wychodzi. Także ta pogoda nam dopisuje. Najlepiej jakby było przejrzyste niebo. Jak już dojdziemy, to będzie co nakręcać. Będę mógł wam pokazać piękne widoki z najwyższego szczytu w Kambodży. Bo tutaj jest no, część ubioru, zresztą wiecie, to są jakieś takie materiały, w których chodzą właśnie mnisi buddyjscy. Myślałem, że to jest oznaczenie, tam w ogóle też jest imię wyryte. W każdym razie myślałem, że no bo jest to na szlaku, myślałem, że to wyznacza szlak, ale nie. To jest ochrona mnichów przeciwko ludziom, którzy wycinają drzewa i właśnie no, zakładając tą szatę, ma chronić to drzewo, czy tutaj to miejsce, żeby ci, co wycinają, nomen omen, kradną drzewo, żeby tego po prostu nie robili. My idziemy dalej. Powiem wam, że jak myślałem, żeby się rozebrać, przebrać, no to pojawił się wiatrek. Widzicie, też zaczęło się robić troszkę tak mglisto. No i się robi chłodno. Także myślę, że na szczycie będzie też nie najcieplej, także nie przebieram się. My idziemy dalej. Mijaliśmy jakiś znak. A nie, chyba wam pokazywałem. No myślę, że jesteśmy gdzieś 1300, czyli jeszcze zostało nam 500 metrów w górę. Czyli jesteśmy wyżej niż myślałem. Jak widzicie, tutaj mamy 1482 metry już nad poziomem morza. Tutaj też dochodzimy do jakiegoś, widzę, lokalnego szczytu. Może będzie troszkę mniej pod górę. Na pewno jakieś zejście, później znowu podejście. Wiecie, ja kiedyś się chwaliłem, czy lub nie, ale kiedyś postanowiłem zdobyć przed wjazdem w sumie na moje urodziny do właśnie Kambodży już na stałe. Postanowiłem zdobyć rysy. Nie wiem, czy to jest jakiś wyczyn, czy nie. No w każdym razie 27 km od parkingu i z powrotem. Nie byłem zbytnio przygotowany, ale się udało. Ledwo co zszedłem. Też ważyłem wtedy około 96 kg, także wiecie, to jest co innego. To tu wam chciałem pokazać, bo zauważyłem tutaj różne grzyby, ale jak one podobne są. Zobaczcie.
Jak u nas. Kurczę, zobaczcie to. Normalnie jak od nas grzyby. Zobaczcie, jaka miejscówka. To też tak potężne, tamten jaki potężny kamień. W każdym razie zobaczcie, kamienie potężne. Właśnie mówię tutaj do przewodnika, że dobre miejsce, no, żeby się schronić przed deszczem, przed wiatrem, no ewentualnie zbudowanie jakichś też tutaj schronienia. Oczywiście jeśli to miejsce nie ma już mieszkańca albo mieszkańców, chociaż widzę, że tutaj już ktoś był. Potężne skały. Nam zostało ponoć, oprócz tego, że to już widziałem tam, że 300 metrów, to jak mówi przewodnik, jeszcze nam zostało kilometr drogi w górę. Fajne tereny, jest na co popatrzeć. No i powiem wam, że tutaj na górze ponoć wczoraj ten ruski tam poszedł, miał nocować, ale mówi właśnie przewodnik, że dużo mrówek tam jest i dużo pijawek. Mnie coś tam po nodze chodzi, ale nie wiem właśnie. No nic, podobno pijawki wypijają złą krew. <laughs> Może jak mi zostanie sama dobra krew, to będzie mi lepiej. Co wam powiem, to wam powiem. <laughs> Ale wam powiem. Jest zimno, deszczowo, mglisto. Zimno chyba już mówiłem. No i co? Khmer tam widziałem postanowił, mówi, że na tyle świeżo, że zdjął koszulkę. Ja jestem taki spocony, jest tak gorąco, że jakbym się rozebrał teraz, to bym chory był na pewno. No zobaczymy, co jemu będzie. Także żeby nie było, tutaj jak widzicie, pierwsza tabliczka 1813. W Google Maps jest przez AO, tutaj jak widzicie jest MT Oral, czyli Mountain Oral. Widzicie High Peak 1813. Tu po drodze mieliśmy kamp numer 2. No dobra, idziemy dalej. Wam pokażę, co tu jeszcze ciekawego jest. Sylwia w kadrze. Udało nam się dotrzeć, tak jak się spodziewałem, Widoku jakiegoś specjalnego nie będzie, dlatego że jest no, duża mgła, duże zachmurzenie. Tutaj są jakieś zabudowania, zaraz wam oczywiście pokażę. No i też tak jak się spodziewałem, to nie jest jak szczyt rysów, czyli skały i piękne widoki, a jest to, widzicie, zadrzewione, zakrzaczone. Ruski mówił właśnie tutaj, że jest dużo, widział i jest ponoć, mówił nam też przewodnik, że jest dużo pijawek. O nie wiem, jednak się troszkę pomyliłem. Znaczy widoku nie będzie, ale nie jestem na górze tak zakrzaczone. W każdym razie no ta wysokość i wilgotność no powoduje właśnie to, wydaje mi się, że te pijawki tutaj są w dużych ilościach. No bo na pewno na słońcu się nie opalają. No a my dochodzimy. Podobno dużo też tutaj jest tokai. Ruskiego spotkaliśmy, jak już schodził przed chwilą dosłownie i powiedział, że zimno bardzo było w nocy, mimo że był w śpiworze. Kolejna sprawa, mówi, że cały czas coś widział, w ogóle ogromnego ptaka orła, ale też mówił, że cały czas coś mu spokoju nie dawało, bo coś tu po krzakach łaziło. Podobno są te tokaje, czyli te duże jaszczurki. No idziemy dalej, zobaczymy. To jakiś ogień widzę? Nie, to tak, zobaczcie, jak jesteśmy w chmurach. Wygląda, jakby się ognisko gdzieś paliło. O, taki widok mamy. Nie za specjalny. No dobra. Jest i świątynia. Och, nogi bolą. Sylwia już się modli. Za oleje. I za wódkę. Jakieś takie ptaki dziwne dźwięki wydają. Jak widzicie, widok, no niestety. Nie wiem, ile czasu tu spędzimy, ale no widok jest jaki jest. Trzeba się cieszyć z tego, co jest. Celem było osiągnięcie szczytu. To się udało. No, będziecie mogli zobaczyć, jak ta moja podróż wyglądała na i z góry. Oczywiście jeszcze przed nami zejście, co też myślę, że łatwe nie będzie i jeszcze nie daj Boże, niech spadnie deszcz. Będzie jednak ślisko. A wiecie, że wchodzić Teoretycznie łatwiej, wiadomo ciężej, ale schodzić też nie jest łatwo. Zobaczcie, ile jakichś owadów potężnych, ogromnych. Nie wiem, co to jest, ale jest tego bardzo dużo. To taki niby zbiornik na wodę chcieli zbudować. No widać po tych budynkach, że tutaj ta wilgotność jest tak duża, że to wszystko zeżarte. O, to jest to, zobaczcie. Nie wiem, co to jest. Ale też jest tego dużo. Tu zejdziemy, zobaczymy. Tu chyba nocował ten Khmer. Też jakaś świątynia. No i tak to wygląda. Żebym nie był gołosłowny, pokażę wam jeszcze pijawki. O, taka jest, zobaczcie.
Zobacz, jak pozuje.
<laughs> Zobacz, zobacz, zobacz.
Modelka.
Idzie do palucha. No masz, masz, jedz. A spadaj. Taś, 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 taś. No. Słuchajcie, udało się. Mimo przeciwieństw losu, mimo deszczu, bardzo mglisto. W każdym razie pijawki mnie otaczają. Dwie przed chwilą z siebie ściągnąłem. W każdym razie tutaj z tyłu, jak widzicie, 1813 metrów. Jesteśmy na szczycie najwyższego szczytu w Kambodży. Bardzo fajnie. Widzicie, a tu jeszcze właśnie takie owady. A jeszcze dodatkowo one bardzo fajne dźwięki wydają. Nie wiem, czy słyszałeś. To jak... Co? A, dobra. Tak to się prezentuje. Tak wygląda mój palec, także <laughs> o wielkości palca. No. A tak to wygląda nasz widok jeszcze raz. No nic specjalnego, mgła, chmury. Dobra, my się zbieramy. Co chciałem jeszcze wam powiedzieć, tutaj te odnośnie tych pijawek, to no tak jak tutaj powiedział przewodnik, one wyczuwają ruch, odbierają jakieś sygnały i tak się dobierają do ofiary. Chyba nawet się zrymowało. A my teraz jeszcze zobaczamy, zobaczcie jak chmury. Bo raczej to są chmury, a nie mgła. Zobaczcie, o, coś fajnego. Piękne ujęcie. W każdym razie jedziemy, jeszcze zboczymy kilometr z trasy i będziemy, słuchajcie, odwiedzimy samolot cywilny, który spadł w latach 74 chyba. Dokładnie tak mówił przewodnik. A ja tu zrobię jeszcze ze dwa ujęcia i lecimy dalej. 24. Inni mówią, że 74 osoby zginęły w tej katastrofie. Bandę pijawek. Kolejne części, zobaczcie. Dużo z tego samolotu nie pozostało. Ja sobie pozwolę w tej chwili też shorta. No kurczę, muszę wam powiedzieć, że tutaj on mówił 24 albo 74 mówią. Państwa się prezentuje silnik z samolotu, także jak widzicie, siła uderzenia musiała być po prostu ogromna. Na dzisiaj to już było wszystko. Jeśli podobają się Wam materiały CamboLife, to zostawcie suba, dajcie łapkę do góry oraz mile widziany będzie komentarz. Do zobaczenia!